Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Tak jak ostatnio obiecałam, dzisiaj będzie odcinek o kremach pod oczy. Mówiliśmy sobie już coś na temat kremów, jak ważną rolę odgrywają w pielęgnacji naszej cery, przede wszystkim twarzy. Mam nadzieję, że już niedługo nakręcę też odcinek o balsamach, bo nie ukrywam, że jak mi się kończy jakiś krem, to później przetrzymuję te opakowania. No i <laughs> robię sobie malutki bałagan, dlatego wolałabym to robić na bieżąco. Także w dzisiejszym odcinku kremy do oczy. Mam ich tutaj raz, dwa, trzy, e, trzy kremy pod oczy plus e, ampułki, bo tak jak w ostatnim odcinku mówiłam o takich wspomagaczach dodatkowych e, i był też odcinek o serum do twarzy, tak, żeby po prostu pobudzić tutaj jeszcze bardziej e, nasz kolagen, naszą skórę do e, działania, żeby ona się redukowała, była nawilżona. Potrzebujemy nie tylko zwykłego kremu do twarzy nawilżającego, czy nawet tego przeciwzmarszczkowego o lepszej formule, ale potrzebujemy raz na jakiś czas zrobić sobie taką bombę witaminową dla skóry. Oczywiście możemy udać się do salonu piękności i robić tam różnego typu zabiegi, natomiast w związku z tym, że ja póki co, mając te swoje trzydzieści lat, jestem przeciwna e, takiemu działaniu, Wręcz przeciwnie, uważam, że samemu, jeżeli w danym momencie zaczniemy dbać o swoją cerę, o swój wygląd, to jesteśmy w stanie bardzo długo utrzymać młodość i naturalne piękno. E, także może zacznę tutaj od tych ampułek. Są to ampułki, jak się domyślacie, Yves Rocher. One e, mają na celu błyskawicznie odmłodzić. Stosować, kiedy cera wygląda na zmęczoną w celu natychmiastowego przywrócenia blasku. Formuła testowana pod kontrolą dermatologiczną. Te ampułki, ja tutaj tak akurat sobie rozerwałam to pudełeczko, są w takich plastikowych, fajnych fioleczkach. Je się tutaj, mm, można tutaj sobie odciąć, ale nie polecam, dlatego że kiedy ja odcinałam, to połowa mi się w ogóle rozlała i strasznie to było ciężkie. Natomiast tutaj z dołu łatwiej jest mocniej nacisnąć i wtedy odskakuje dół, bo jest to nie taka zakrętka, ale taki wcis- wciśnięty po prostu dół, a plastik, i kiedy mocniej naciśniemy, on wyskakuje i wtedy po prostu drugą stroną sobie tą ampułkę wylewamy na dłoń. Oczywiście rozgrzewamy takie serum w dłoni, bo kremy też powinno się tak naprawdę stosować w taki sposób właśnie, żeby najpierw rozgrzać w dłoni. Ale jeżeli nie macie na to czasu, jeżeli chodzi o kremy i wiadomo, wszystko robicie szybko już na rękę, na twarz, to chociaż pamiętajcie przy takich aplikacjach jak ampułka. To jest taka przezroczysta konsystencja tego tutaj serum. Ono jest takie Leciutko klejące, ale takie nie, nie ma takiej formuły oleju, tak jak te inne serum, które wcześniej a, stosowałam, jak na przykład kwas hialuronowy, on był bardziej taką, miał inną konsystencję. To jest bardziej taki przezroczysty, e, wodnisty krem. On ma delikatny, taki przyjemny zapach i po roztarciu w dłoniach wklepujemy sobie w twarz. I czekamy chwilę, aż on się wsiąknie, bardzo fajnie się wsiąka, natomiast bardzo długo czuć na twarzy, jak on tam pracuje, czy od razu widać ten blask. Powiem szczerze, że testując to, a zużyłam już dwie z czterech ampułek, pamiętam, że była zmiana. Nie stosuję tego dość często, bo tak jak mówię, były cztery ampułki, są dwie. Potrzebowałam je wtedy, ponieważ miałam bardzo tutaj właśnie zmęczone oczy. I tak jak widzicie, tak wyglądam w tej chwili. Testowałam je dwa miesiące temu jakoś. I one rzeczywiście poprawiły mi tutaj tak nagle koloryt twarzy, zrobiła się ta twarz bardziej promienna. Natomiast być może przy dłuższym stosowaniu efekt będzie o wiele lepszy. Nie jestem w stanie Wam tego powiedzieć, bo tak jak mówię, przetestowałam tylko dwie, ale naprawdę działają, są fajne. I teraz jeżeli chodzi o kremy pod oczy, to oczywiście mam krem Anti-Age Global z firmy Yves Rocher. On jest w takim o tutaj opakowaniu. Kolejny krem jest firmy Eveline Cosmetic New Hyaluron drugiej generacji, kwas hialuronowy plus kofeina plus ekstrakt ze świetlika, przeciwzmarszczkowy krem pod oczy, coś takiego i on jest w takiej e, tubeczce, ten akurat mi się już skończył. E, I trzeci jest to krem e, pod oczy Feel Free i tak wygląda, ma taką ekologiczną, drewnianą skóweczkę, w ogóle jest e, eko, ma ekocertyfikat, jest podobno w stu procentach naturalny. E, niestety nie mam tutaj ulotki po polsku, jeżeli chodzi o ten krem, ale jest napisane, że ma w sobie kawę, bo tyle jestem tutaj w stanie <laughs> przeczytać. E, ekstrakt z róży, limonkę, aloes i kwas hialuronowy. Jest to napisane w takim języku, być może jak znacie, to możecie sobie tutaj doczytać. Także, e, a przepraszam Was, nie, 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 nie ma jednak po polsku. E, natomiast wszystkie te kremy, zaczynając od najdroższego, ten był później cenowo, taki średni, a ten był najtańszy, kupiony w zwykłym jakimś tam sklepie. E, powiem Wam szczerze, że wszystkie te trzy kremy bardzo fajnie pachną, e, mają podobną konsystencję, białą, kremową. Ja tutaj sobie pozwolę troszeczkę tego kremu wycisnąć. O, wszystkie mają podobną konsystencję, właśnie taką e, białą, jest to taki kremik, bardzo delikatnie pachną, tak chyba, żeby nie podrażniać tutaj właśnie oczu.
I kochani, po co stosujemy te kremy? Otóż kremy pod oczy mają zupełnie inne zastosowanie niż te kremy przeciwzmarszczkowe, ponieważ tak jak wiecie, mamy właśnie zmarszczki mimiczne, przez co właśnie nam tutaj robią się największe zmarszczki. Jeżeli nie będziemy o nie dbali bardziej niż o resztę tutaj ciała a i twarzy, no to niestety one się pojawią bardzo szybko i zostaną z nami już na zawsze. Także nie polecam. Aby zatrzymać swoją młodość, zatrzymać swoje naturalne piękno, aby jak najdłużej cieszyć się naturalnością bez tych wszystkich mimicznych zmarszczek, a przede wszystkim tych pod oczami, bo oczywiście kiedy się śmiejemy, to tutaj te kurze, tak zwane łapki się po prostu robią i niestety e, zostają. Także aby zapobiec im, należy stosować kremy pod oczy. One są bardzo delikatne, tak jak już mówiłam, mają białą konsystencję i tak jak ten akurat był wyciskany, tak, czyli musimy sami sobie tak wklepywać tutaj pod oczy, nie tylko tutaj, tylko również całą tutaj końcóweczkę oka też robimy, oczywiście wklepując i czekając, aż wyschnie. Najlepiej robić to na noc, można też rano przed nałożeniem makijażu, ale pod krem, nie na krem, tylko pod krem. To ten właśnie krem pod oczy powinien mieć pierwszy kontakt tutaj z naszą skórą. Jeżeli chodzi o ten, o ten krem, też był taki wyciskany. Natomiast on był jeszcze, słuchajcie, S P V dziewięć miał, czyli on był również tutaj na słoneczko. Natomiast ten krem, tak jak większość z Yves Rocher, ma taką fajną końcówkę. Ten ma metalową końcówkę, która nie dosyć, że kiedy nakładzia, nakładamy, przepraszam, to chłodzi nam miejsce pod oczami, bo są też takie chłodzące żelowe płatki pod oczy, o których mówiłam w odcinku o maseczkach, które też super działają, ale no zdecydowanie słabiej niż te kremy, bo w nocy też skóra inaczej pracuje i najlepiej je nakładać po prostu na noc. To możemy sobie tą właśnie tutaj aplikacją robić też również tak zwany masaż pod okiem, bo masaż powinien wyglądać w ten sposób, że sobie tutaj pobudzamy skórę, tak? Opuszkami palców dotykamy i wtedy wszystkie kremy nam się lepiej wchłaniają w twarz. Więc jeżeli pod oczami, no to ciężko będzie tak y, wszędzie dotrzeć, ale też możemy spróbować w ten sposób i aplikujemy właśnie poprzez taki sposób. Dzięki temu te zmarszczki pojawiają się później i nie są tak głębokie. Niektóre kremy z Yves Rocher, akurat tutaj nie mam takiej do pokazania, mają tutaj taką kulkę, więc przy nacisku się tutaj wydobywa właśnie krem pod oczy i jednocześnie masuje nam to miejsce pod okiem i sobie robimy tutaj właśnie taki masaż. Wszystkie te kremy działają podobnie. Niestety ten najtańszy, powiem szczerze, że po wykorzystaniu, bo tu już jest pusta, puste opakowanie. Całego opakowania nie zauważyłam większej różnicy. Natomiast jeżeli chodzi o te dwa, to jak najbardziej. Może też cena robi swoje, ale no te kremy są najlepsze. Oczywiście ja najwięcej stosuję z firmy Yves Rocher. Już przetestowałam wszystkie, e, które były pod oczy, bo one są również z tej serii pomarańczowej, są również te białe, są takie zielone. No musicie zajrzeć do sklepu, po prostu polecam. I być może na początek wybierzcie sobie ten z kulką, bo on fajnie właśnie robi masaż, jeżeli jeszcze nie macie w tym wprawy. Natomiast jeżeli e, lubicie kremy i znacie już te pod oczy, to oczywiście możecie sobie wybrać taki wyciskany i wtedy samemu tutaj sobie działać. Są również oczywiście różne masażery do twarzy, e, które pobudzają te nasze komórki do działania. No ale niestety nie ukrywajmy tego, z wiekiem będzie coraz gorzej. <laughs> E, jeżeli chodzi jeszcze o te kremy pod oczy, to taki mój tik, który ja robię, podzielę się z Wami, a co mi tam? Ja te kremy również stosuję na głębsze zmarszczki na mojej twarzy, o których już wspominałam, mimiczne, czyli nie tylko pod oczy, ale również tutaj, bo tak jak widzicie e, i pewnie już zauważyliście, to z wiekiem od uśmiechania robi nam się tu coraz większa i głębsza zmarszczka. Aby wypłycić tą zmarszczkę i tak jak w przypadku całej reszty, spowolnić ten proces powiększania tej zmarszczki i starzenia się skóry, również go sobie wklepuję w ten oto sposób. Kolejne miejsce, które robię, to jest tutaj. Zauważyłam, że dużo ludzi ma tutaj zmarszczkę właśnie w tym rowku, więc ja sobie tutaj też ujędrniam tą skórę, wklepując. Kolejne miejsce to jest to, bo od czasem takiego siedziwienia i e, właśnie marszczenia brwi miałam bardzo długo tutaj taką głęboką, o tą zmarszczkę, miałam bardzo długo. Ona mi w ogóle nie chciała schodzić, no nie rzucała się bardzo strasznie w oczy, ale już miała zarys. I właśnie te kremy pod oczy mi pomogły się jej pozbyć, bo tak jak widzicie teraz nie mam. I właśnie tutaj sobie wklepuję i kolejny proces to tutaj, w te rowki na czole. Tu też robią się zmarszczki, u mężczyzn trochę szybciej niż u kobiet, więc w te miejsca też możemy wklepywać sobie właśnie te kremy pod oczy. I powiem Wam szczerze, działają. Także nie marnujcie czasu, biegnijcie do sklepów, kupujcie jakiś krem pod oczy, działajcie, nie pozwólcie sobie wmówić, że niestety musimy się starzeć, będziemy mieć zmarszczki i jedyne co potem nam zostaje to botoks. Kompletnie nie. Jeżeli będziemy stosować odpowiednie kosmetyki, odpowiednie do naszego wieku, skóry, to na pewno jesteśmy w stanie zatrzymać ten cały proces. Oczy-, proces. Oczywiście te wszystkie kremy są powyżej trzydziestego roku życia zazwyczaj, rzadko dwadzieścia pięć plus, ale akurat jeżeli chodzi o kremy przeciwzmarszczkowe, tak jak wspominałam w poprzednim odcinku o kremach do twarzy, powinniśmy stosować już od dwudziestego pierwszego roku życia. No jeżeli nie mamy pod oczami oczywiście w wieku dwudziestu czterech lat zmarszczek, no to możemy sobie darować. No ale jeżeli one się już zaczynają pojawiać, nie wiem, w wieku dwudziestu pięciu, to nie martwmy się, że na opakowaniu jest napisane plus trzydzieści czy czterdzieści. Po prostu raz na jakiś czas przez tydzień, raz na trzy miesiące wieczorem róbmy sobie te aplikacje, bo ich nie trzeba stosować codziennie, ale żeby poprawić tutaj swój wygląd. E, także kochani, e, jeszcze jedna moja taka rada, już ostatnia, jeżeli tu właśnie chodzi o zmarszczki przede wszystkim pod oczami, to jeżeli zauważycie, że robią Wam się tak zwane worki pod oczami, ta skóra opada, jesteście ciągle niewyspani, zmęczeni i zaczyna tu się robić takie sine i fioletowe. Widzicie, ja mam delikatnie tylko. Oczywiście mam też delikatny makijaż, więc on coś tam przykrywa, ale ja mam naprawdę delikatne, ponieważ kiedyś zauważyłam, że w pewnej miejscowości, o której wolę nie mówić, większość osób, które akurat w tamtym <laughs> czasie szły do kościoła, tak popatrz, miałam, jestem w ogóle wzrokowcem, więc zwracam uwagę na różne rzeczy, zauważyłam, że większość tam osób wygląda, jakby była niewyspana, ma ogromne takie fioletowe oczy. Być może przez ten klimat, który zamieszkuje, być może z innych powodów, może tam kobiety starzeją się szybciej albo są ciągle zmęczone. Nie chcę tutaj po prostu kategoryzować, ale przeraziło mnie to, jak zobaczyłam te sine oczy, takie worki, no zapadnięte oczy. Stwierdziłam, że nie, tak nie może być, ja nie mogę dopuścić do takiego czegoś. Dostałam po prostu wtedy takiego hopla na tym punkcie. I w jednej z ciekawych gazet, już nie pamiętam jakiej, wyczytałam, że bardzo dobrym sposobem na to są saszetki z herbaty. Dwie saszetki herbaty, najlepiej zwykłej czarnej i najlepiej okrągłej. E, zalewamy mniej więcej tyle gorącą wodą, no wrzątkiem, tak? Później odlewamy tą wodę, saszetki wkładamy na piętnaście minut do lodówki i potem kładziemy sobie na oczy na piętnaście minut. Przede wszystkim, żeby tutaj objęły właśnie to miejsce. Kiedy czujemy, że już wysycha, obracamy je z drugiej strony i uwierzcie mi, to jest najtańszy kosmetyk, jaki można sobie e, wymarzyć, żeby zapobiec tutaj tym workom pod oczami e, i naprawdę wyglądać pięknie i promiennie. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. A oczywiście czekam też na Wasze komentarze. Może macie kremy pod oczy, których Wy używacie. Może macie jeszcze inne sposoby na to, jak ładnie zadbać tutaj o te okolice. Jeżeli tak, to czekam na Wasze porady. Być może o czymś jeszcze nie wiem i by mi się to przydało. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło już w te zimowe, chłodnie, chłodne dni. Tak naprawdę zimy kalendarzowej jeszcze nie ma, ale jest już na minusie, także można powiedzieć, że zimowa aura sprzyja. Więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!